Siemanko wszystkim, z tej strony JohnyW i witam was w kolejnym odcinku, w którym zagramy sobie mecz o piąte miejsce. Dzisiaj oczywiście z gościem.
No, witam serdecznie, doktor Radian z tej strony. Cześć, JohnyW. No niestety myślałem, że się spotkamy w finale Polska-Niemcy. Wielki mecz byłby, ale poszło jak poszło. Doskonale wszyscy wiedzą, którzy się interesują tym turniejem, że nie daliśmy rady. Ja zająłem w swojej grupie trzecie miejsce z jednym zwycięstwem i jednym remisem. A ty, Johnny, jak ci tam poszło?
No ja miałem dwie porażki wygraną, ale wygrana z Anglikami, która dała mi to trzecie miejsce, chociaż o te piąte, a nie walka o siódme.
Czyli za, z, tak jak z, z tradycji stała się zadość, zawsze trzeci mecz o, o Pietruchę.
Dokładnie właśnie.
<laughs> Fakt to. No dobra, ja mam, blist- ja mam cztery saszetki przygotowane z blisterka z, z Biedronki. Mam nadzieję, że przyniosą mi szczęście.
No ja mam z Super Expressu, dwie i dwie z normalnego boksa, więc może zacznij.
Dobra, to powodzenia życzę mojemu przeciwnikowi.
Jest.
Polska to Polska. Saszetki, tak jak wspomniałem, wyciągnąłem z blisterka, w którym miałem limitkę Hamsika, ale to nie jest teraz ważne. No i dobra. I przypominam, że tutaj nie ma remisu, musi mecz zakończyć się czyimś zwycięstwem. Walia, Ukraina, e, Albania, Włochy, Czesi, no i Rumunia. Niestety zero zero.
Dobra, to teraz Polska musi zacząć trochę mocniej. Nie ma...
Z kopyta, z kopyta.
Może teraz się pofarci z tymi kartami.
No mecz ciekawy, Polska-Niemcy.
Rewanżyk za eliminację.
Tak. Tak jest.
Francja, Albania, nie, Romania, Rumunia, Węgry, Północna Irlandia i Portugalia, czyli u mnie bez bramki.
Heh. No dobra. To może teraz saszetka z Bale'em i z Ramosem. Ja z góry przepraszam za jakieś szumy z, ode mnie, ale jest niedziela, dzieci w domu szaleją, pogoda jest taka, jaka jest. No i niestety w domu trzeba siedzieć. Dobra, Słowacja, Czesi znowu, kurczę. I Polska, Krychowiak.
Strony.
Ale nie ta strona. Anglia, y, Chorwacja, no i Szwajcaria na Inventivenesie Inler. Niestety, niestety.
Dobra, to u mnie druga saszetka, podobnie z Super Expressu, więc posklejana trochę od tyłu.
Mhm.
Dobra, Portugalia. Portugalia, gdybym miał Portugalię, to byłoby cztery do zera. E, Walia, Słoweńska Republika, Niemcy, Hektor i Italia, Włochy, Marchisio.
Ojeju, jeju. Czyżby, czyżby dogrywka, ale to dopiero pierwsza połowa, także spokojnie.
Tak, tak, to zaczynamy.
Dobra. Słowacja, Francja. Eee, no i to jest ta top minut, ale tutaj nie ma nic, to się nie liczy chyba, nie? Rumunia, Północna Irlandia i Węgry. No niestety coś ci Niemcy bez formy na tych euro. Bez formy.
Zobaczymy, może Polska coś odpowie.
Cóż jest.
Zaczynamy od Rosji. Albania. Karta odwrócona U, Inventivenes El Shaarawy. E, Irlandia.
O.
Anglia i Niemcy.
<laughs> To ja miałem Polskę, ty miałeś Niemcy, no.
To już dwa razy.
Skocz. Dwa razy już miałeś, no widzisz. A ja nic. Dobra, no to moja ostatnia szansa. Czy będzie dogrywka, czy przegram, a może wygram. Zobaczmy. I tak, pierwsze to Albania, ha, Polska, Rybus. Jakbyśmy się zamienili, to byłoby dwa dwa, Johnny.
Byłby już mecz porządny.
No. Szwajcaria, Francja, Niemcy, Hektor. Strzelają Niemcy. W, o, jak to Niemcy? osiemdziesiąta ósma minuta, może i nawet dziewiąta. Na jeden do zera i jeszcze jedna karta. No i Cristiano Ronaldo na signature jeszcze wpada na Portugalia.
U.
No, no Johnny, musisz mieć przynajmniej jedną kartę, żeby była dogrywka.
Dobra. Mam nadzieję, że się nie załamie, jeśli tutaj nie trafi, a okaże się, że w tej karcie do, karcie, fu, saszetce do dogrywki była karta Polski.
No właśnie, a ja, moje serce jest rozdarte, no niestety.
Szwajcaria, Turcja, Austria, no Portugalia, chyba już szósta. Islandia i, i nie ma.
Oj, no czyli, czyli rewanż de facto nieudany. Niemcy po raz kolejny lepsi od Polaków. jeden do zera, no. Stało się jak się stało. Piąte miejsce Niemców, e, które ty szóste będziesz miał, czy jak to tam jest ustalane?
Szóste, szóste.
Szóste miejsce Polska, to tak dobry, tak dobry wynik.
No jak na Polaków.
E, no właśnie, także mm, jeszcze mi powiedz tylko, to na kogo teraz stawiasz?
E, Kto wygra?
Tak, ten nasz turniej tutaj. Nie chodzi mi o stricte o euro, zresztą o euro też możesz powiedzieć swoje typy, jeżeli to nie tajemnica.
No oczywiście Polska wygra, nie?
Polska wygra, też tak twierdzę, a jeżeli chodzi o turniej, ten nasz?
Myślę, że Albania.
Kto?
Albania myślę.
Albania? No ja stawiam mimo wszystko na Portugalię, bo dużo kart wpada.
O.
Także E, dziękujemy. Myślę, było fajnie. Jeszcze raz podziękowania dla Chris and Mati za zorganizowanie całego tego turnieju. Fajny pomysł. Zresztą zapraszam też wszystkich. Wczoraj Johnny wrzucił mm, swój pierwszy odcinek z e, swojego turnieju. Też ciekawy pomysł, oglądałem. Bardzo fajne wykonanie. Gratuluję, Johnny. Super pomysł.
Dzięki.
Mam nadzieję, że to będziesz ciągnął. No i czekam na kolejne propozycje wszystkich youtuberów. Fajne są takie inicjatywy. Myślę, wydaje, że wszystkim się to podoba, jak wszyscy youtuberzy się w jakiś tam sposób łączą i mogą wspólnie uczestniczyć w jakimś projekcie, prawda?
No dokładnie, mam nadzieję, że to nie pierwszy i nie ostatni e, taki turniej. Na pewno jakiś Champions League może się uda w przyszłym roku zrobić.
No właśnie, no.
Zależy od tego, jakie karty będą.
Tak, <laughs> no właśnie, bo ten mecz tak, jak coś nie zrobi z tym, no to będzie kicha. Dobra, nie przedłużajmy, siedem minut minęło. Jeszcze raz dzięki Johnny, dzięki Chris and Mati, dziękuję wszystkim, z którymi miałem przyjemność zagrać, ale także tym, z którymi niestety nie było mi dane. Dzięki wszystkim uczestnikom.
No dobrze, to ja dziękuję tutaj za oglądanie z mojej perspektywy. E, zapraszam oczywiście na kolejne odcinki, zarówno do mnie, jak i doktora Radiana. To było na tyle. Dziękuję jeszcze raz. No i siemka.
Dzięki, trzymajcie się, cześć.